Ja pierdolę, nawiedzone, kurwa, ring cztery. No patrz.
Pa, pa, ten.
Pa,
Co dzieje?
Dzień dobry.
udaje, że szluga.
Dzień...
Ej, jest gangster!
Ale masz szluga!
Normalnie, struga sobie.
Normalnie, człowiecze!
Ty to jesteś... A podzieliłbyś się jednym?
Czekaj, Ola. Ola, powiedz, żeby pierdolnął dwie pompki.
Ma.
Czy zrobi dwie pompki?
Ej, dawaj dwie pompki. Jak ty już taki, jak ty już taki dorosły, to dawaj dwie pompy.
Dwie pompki dawaj.
Czekaj, trzeba coś znaleźć.
Ta, buchnij sobie jeszcze.
Podaj.
Puknij se, ta. Zrobi pompkę.
U dwa naraz!
Wow, o
Super.
Ło!
Ty i zara ugry...
kurwa.
Pa, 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 jaki
Słuchajcie.
<laughs>
świr! Dawaj pompkę!
Ugryzie, ugryzie tego, ugryzie tego długopisa i mu w ryju, kurwa, ten kolor zostanie zara.
Jaki świr.
Idiota.
Jaki świr.
Jaki świr! Weź, dawaj pompkę! Ty, ale masz pojemną buzię!
Umiesz pompki?
Kurwa, przecież bym żygał. Co jemu się robi, ty?
Ty kurwa, to jest pojebane.
Zapy... A to zapytaj, czy...
Dawaj pompkę!
Pompkę mam walić?
No, umiesz?
Ta, walnij pompkę.
Chyba.
To dawaj.
Nie jestem pewien.
Ej, miałam też taki dywan kiedyś.
No fajnie, tylko ten... Czekaj, robię pompkę, pa.
Dawaj, pompuj.
Chodzi, pompuje może, pa.
Pa, jak? O, ty jesteś normalnie koksiarz.
Patrz, jak pompuje.
To teraz powiedz, żeby świecę pierdolnął, czy świecę
A świecę umiesz?
Dobra, zrobię tu. Co?
A świecę?
Normalnie, czekaj, tylko ja nie wiem, czy to jest taka dokładna świeca.
A normalnie świecę wali dla widza.
Głowie! Co? A no ja wiem, to tylko co na czym to jest.
Jest na widza.
Czekaj, to jest taka świeca, pa.
Ha!
Co?
Pa, jak umie?
Czekaj, pa. Kurwa, macie.
Skąd ty takie rzeczy umiesz?
Bo ja wiem.
Ej, ale to nożyce są.
Co?
To nożyce są z nogami tak o.
A to ja nie wiem, ja nie wiem.
Ty, a zapytaj, czy szpagat pierdolnie.
Co? Trzeba takie robić, a?
Czy szpagat pierdolnie.
O, brawo! A szpagat umiesz?
Normalnie.
Umiesz? Nie, ty się rozerwiesz!
Normalnie. Czy mu jaja?
Ty się, ty się rozerwiesz, nie rób!
Jaja mu jeb.
Dobra, to jest pół szpagat, pa.
Zapytaj, co jeszcze, co nam może jeszcze zaprezentować?
Pół szpagat. A co jeszcze umiesz zaprezentować?
Chodź, żeby zatańczył coś.
Gwiazdę umiem chyba.
Gwiazdę?
Nie, chłopie, nie rób gwiazdy, bo się połamiesz. Nie rób!
O kurwa, pa, pa, pa.
Ja, ała.
Pa.
O
Kolana rozjebane.
Nie chciałbym.
Boże, ty się nie boisz, że walniesz i sobie coś zrobisz?
A ja już sobie dużo rzeczy zrobiłem.
Ale co jeszcze? A zaśpiewał, powiedz, żeby zaśpiewał.
Ej, ale powiem ci szczerze, zazdroszczę ci jednego.
Czego?
Tych materaców na łóżku.
Człowieku, są tam dwa.
Czemu ty masz trzy materace?
Są dwa, nie? Są dwa, dwa.
A czemu dwa?
Tak? No bo pa, to jest...
Ale właśnie, ale czemu masz, czemu masz dwa materace?
Bo ja wiem, bo ten jest wygodniejszy, a tamtego nie chce mi się wyciągać, bo ten nie pasuje.
A, a
Zapytaj, czy
Da, ale bo...
spadłeś kiedyś z tego łóżka?
zaśpiewa coś.
Nie skacz! Ej, a spadłeś kiedyś z tego łóżka, jak spałeś?
No?
Weź coś zaśpiewaj. Masny Ben,
Powiedz mu, żeby, żeby
Nie umiem.
zrób mi loda.
sa, żeby, żeby salto zrobił do tego łóżka.
Zrób mi kurwa loda.
Cicho, pa, pa.
Skąd ty takie rzeczy znasz?
<laughs> Się wie, się wie.
A zapytaj, czy zaśpiewa, czy
Oglądasz Masnego Bena?
No jak normalnie?
zaśpiewa piosenkę. Niech zaśpiewa piosenkę.
Dawaj, śpiewaj jakąś piosenkę.
Nie no, nie będę śpiewał, co ty.
Co?
Ja wciągam taki biały proszek, patrz.
A ty, kto tam obok jest? Kto tam obok?
Co to za biały proszek?
Jakiś taki niedozwolony w kraju.
A skąd ty masz taki proszek?
Żrem trochę.
To w dziąsło.
No to czekaj.
Zaraz te koks wciera w Jonesu?
Tak, orężatkę, kurwa, z żabki.
Ale żaba sobie zapierdala.
Chłopie, to jest zadymiarz jak skurwesyn.
Ej, ty chyba się nasłuchałeś piosenki Masnego Bena, Coco, Chanel.
Zapytaj się, czy oglądał film Jak zostałem gangsterem.
Na dobry dzień.
Ej, oglądałeś film Zostałem gangsterem?
Nie, nie.
Jak zostałem gangsterem?
Ale patrz, jak on w misce ma ten... Ten jak se wciera w to dziąsło, ty.
Ty, gość ma całą miarę koksu, kurwa.
Nie, bo się kończy.
Ty, taki to pożyje, człowieku.
Już się kończy?
Taki to pożyje.
A ja się zastanawiam, skąd ludzie taką psychę mają, kurwa.
Ten proszek się kończy, nie?
Oni z wiadra od razu.
A z kim ty tam siedzisz? Z twoją dziewczyną?
Jest, kurwa, ten.
Nie, nie, nie. <laughs>
Koleżanką.
Ko tak to się nazywa.
Patrz, jak zapierdala.
Ten koks jak napieprza przy koleżance, ty.
Zapytaj, zapytaj, zapytaj go, czy, zapytaj, czy koleżance buziaka da.
Wow.
Ej, a koleżance buziaczka dasz?
Zapytaj.
No chyba nie wiem, co cię boli chyba.
Nie, no nie boli mnie nic.
Ale co, dlaczego?
Ale to, to tylko koleżanka, tak?
Tak.
Nie, no, no to spoko, to spoko. Ta, trzeba szanować koleżanki.
Co ty sobie... A co ty, a co, co, ty, co on tam wciera?
Co?
Co on tam wciera?
Zależy jakie, bo jak kapuś to wie.
Ej, a, co, a tak serio, to co ty tam wcierasz?
Ciasto...
Nie wiem, nie?
Bezę.
Bezę.
Ach, bez.
A zapy, zapyt, zapytaj go, czy poszedłby z koleżanką na bal przebierańców.
Fokusuje mi to wciera mnie.
Ej, a poszedłbyś z koleżanką na bal przebierańców?
W życiu.
W życiu czemu? A co robisz w Sylwestra?
<laughs>
To ja się zabiorę jakiegoś tego strongmana, a ona się za jakąś pizdę.
Za strongmana, ali?
O, czy, a, czemu tak na nią brzydko gadasz?
Zapytaj się, zapytaj się.
Nie wiem.
Zapytaj się, czy zatańczy z koleżanką.
Ej, a
Ja to
O.
weź zatańcz z koleżanką breakdance'a.
To chyba się ci Albo za jakąś striptizerkę, ja za jakąś striptizerkę przebierze.
G G.
A skąd ty takie, że takie słowa znasz?
Się wie.
A zapytaj, zapytaj, czy miał dziewczynę, a zapytaj.
Ej, a miałeś kiedyś dziewczynę?
Miałem i to trzy. A nie, czekaj, dziesięć.
I co z nim, co z nimi robiłeś? Zapytaj, co z nimi robił?
I co, i co ty z nimi robiłeś?
Co?
Loada?
Bo ja nigdy chłopaka nie miałam, daj mi jakieś rady. Co ja mam robić z chłopakiem, jak się z nim spotkam?
Yy, czekaj, już ci mówię, nie? No to mówisz, zaczynasz, tak? Podchodzisz, no i mówisz, siema kochanie, yy, co tam robisz, co tam porabiasz, co chcemy robić, yy, planujemy ślub, czy nie planujemy, idziemy do łóżka i koniec.
A co w tym łóżku? Śpimy, tak?
Nie.
A co?
<laughs>
Robi loada?
Nie no, pójdę do, mo- pójdę do jakiegoś chłopaka na, na... Jak pójdę teraz z psem, wyjdę, tak? Spotkam jakiegoś i powiem, słuchaj kochanie, całujemy się, idziemy na spacer, zamieszkajmy razem, bierzmy ślub, chodźmy do łóżka. Ale on powie, a co w tym łóżku? I co ja mu powiem?
Też mu tak pokażę, też mu tak pokażę.
A co, zapytaj, co to oznacza, co to oznacza?
A co to oznacza? To są jakieś tańce, tak?
Kurwa, pajki zadymiasz.
Co?
No, co? To, czekaj, bo się załamałem.
Już jak to dymie, to chuj.
Co, co to oznacza?
Czemu się załamałeś?
Nie, nie, bo to jest to, to napisz. No to podchodzisz i tak, bierzesz go tak, on se tak siedzi.
Ale co to oznacza? Zapytaj go, co to żeby on powiedział. Dzi!
Ej!
I lecimy.
I tak...
Dzi, po, po co to tak?
Nie pokazuj mi, co na tym łóżku mam robić. Ej, a ten! A co robisz w Sylwestra?
Sylwestra chleje.
Pijesz? Ja nigdy nie piłam.
Chleje.
Ja wiesz co kiedy... Ja kiedyś... Ja kiedyś, ja kiedyś piankę z piwa tatusiowi wypiłam, piła z piwa zero i chłopie byłam tak narąbana.
Człowieku, to ja tak, bo nie mieliśmy szampana takiego zwykłego, nie, to ojciec mi leje szampana czterdzieści kurna procent wlewa, ja se korki zalewam i se pierdolę.
Ty weź mi, weź mi daj takiego szampana czterdzieści procent.
No to człowieku, to musisz, wiesz, to trzeba zapracować na to, nie?
A masz czterdzieści procent? Co to kurwa
Tak
A ile, a
oznacza?
czterdzieści koła
Zapracować.
ile muszę zapracować na takiego szampana?
przynajmniej. A ja wiem, ile za to trzeba będzie? Tysiąc złotych, nie?
Tysiąc złotych, no, no, no. I gdzie ci przelać te tysiąc złotych, żebyś mi podał?
Lepiej na Blika albo na PayPala.
No, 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 masz PayPala?
Dzi.
Nie.
Mm. To jak mam ci przelać?
Nie wiem.
No. Nie, no to daj za darmo już przepis.
No to człowieku, przepis, no to tak. Yy, ten, yy, spirytus wlewasz, tak do...
No jak? Chłopie, ja tylko piankę z piwa piłam, tak spirytus mam pić. To ja, ja po tym, wiesz, zgon.
<laughs>
Piękny spi.
Niech ci tam wypali wszystko.
Co?
No to dobra, ja ci mówię składnik tylko na to czterdzieści procent, nie? Spirytus lejesz, potem walisz jeszcze ocet.
Ale spirytus ma chyba ileś osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent.
Ale to lejesz go tylko tak czterdzieści, czterdzieści mililitrów, także smalutko.
No dobra, czterdzieści mililitrów tego, no.
Polewasz wody, dajesz ocet jeszcze, dajesz jakiś...
Ocet?
No a jak? No i dajesz jeszcze jakiś ocet, ten, nie ocet,
Kurwa.
Kurwa,
A cio?
tylko jakiś soczek z jakiegoś tam
to chłopie.
Odwróć się chce.
Chłopie, ja z kibla nie wstanę przez pół roku.
owoca.
Tego się cieszy, papa.
Czekaj, do toalety tylko pójdę. Do toalety pogadaj.
Ty, i koleżankę zo- i koleża- koleżankę zostawisz?
Pokaż koleżankę w takim razie,
No ale to ona z tobą pogada, patrz.
Pokaż koleżankę.
jak...
O, ale ładna koleżanka.
O, ci.
I ty na pewno jesteś pewien, że tylko koleżanka?
Na pewno, na pewno.
Czemu?
Mm.
Jestem pewien, pewien.
Czemu? A mi się wydaje, że ty tylko tak gadasz.
Czekaj, się do słoika. Do słoika się wysikam tylko, wiesz?
Co ty robisz? I co, i koleżanka na to patrzy?
Nie chcę mi się iść do kibla. Czekaj, ja się wysikam.
Kurwa, myślałem, że...
I co, i koleżanka by na to patrzy, tak?
Czekaj, ja na nią to wyleję.
Ej, ale ty masz skiety, weź pokaż te twoje skiety.
Panią ty.
No normalnie, pa, walę świety ci. Wa
E, no wy... wyżej tą nogę. Z czym są te skarpetki?
Z jakimś czymś.
Fajne!
A poczekaj, zaraz ci pokażę Magica.
On się zaraz będzie przebierał to na tym streamie, kurwa.
Te lepsze, te lepsze, czekaj, ja czekaj,
No.
Nie, ale te ludzie są pojebani tutaj, chłopie.
bo wziąłem to tak. Te są lepsze, pa, takie, takie, takie skiety.
Gdyby miał takie dziecko, to bym go kur...
Skąd ty takie dostałeś?
Nie wiem.
Ale ty patrz, jakie to dziecko jest cwane, człowieku.
Matki się pytaj.
Chłopie.
Ja taki cieku nie byłem w jego wieku.
Kogo mam się spytać?
Mojej matki.
Twojej matki? Mów ładnie
No.
Mamusi.
mamusi.
Do starej.
Czemu tak gadasz?
Ci. O, ten
Bo lubię tak. Co mnie kocha?
Co ty, ale... Weź jej czasami tam nie bij, nie?
No. No normalnie zrobię paska, czekaj, już bierę. Bierę, bierę.
Ten pachem chce ją lać, ty. Nie bij jej, co ty?
Chłop sobie.
Ej, bo ją uderzysz niechcący.
Za ciebie zbiję.
Ej, ta beza na ciebie, chłopie, tak podziałała, że...
Dzi.
Ten jak mi grozi!
Normalnie.
A ile masz lat? Taki...
Jo.
<laughs> Jeszcze koło tego łóżka. A ile masz lat?
Mam więcej od ciebie, S.
Dzi.
Tak?
Widzisz?
Normalnie. Ty prowadzisz streama jakiegoś, streama jakiegoś prowadzisz?
Ty jesteś taki mały cwaniaczek. Ta, na Discordzie.
Na Discordzie.
Mhm.
Wpisuj, masz Discorda?
Mam.
A masz YouTube?
Tak.
Mam.
To też se wpisz, Ola Mizgalska. Daj suba.
Ola Mizgalska. Jak się to pisze? Ola Mizgalska. Dobra, pisze się Ola Mizgalska.
Dobra. Czekaj.
No zero zero zero, tak.
Ale chłop będzie w szoku.
Czekaj,
Cicho,
Wiem o tym, tak?
Ola.
cicho, cicho.
Jaka?
Jaka?
Mizgalska, napiszę wam.
Ola Mizgalska. Czyli tak jak myślałem.
Mhm.
O, mam cię.
O, mam cię, ile ty masz?
To ty?
Ty na żywo.
Tak.
Ty dawaj, właśnie tam.
Ej, ty, ty, ej, on na teraz nas ogląda.
Mm.
Ej, ej, ludzie nas widzą.
A ile jest osób? siedemset, dobra.
siedemset, a to popularna jesteś?
Popular?
Nie. Ej, a kogo oglądacie w, w ten? Oglądacie Fame M M A?
Nie.
A znacie Piotrka Szeligę? On takie nokauty daje.
Nie, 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 nie. A to ja wolę tego. Casio.
Lubisz Kasię, a lubisz Meduzę?
Ja Meduzę, no lubię, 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 no.
Mm, to też nie.
Live'ik, który tam czasami wieczorkiem oglądam, no to wiem.
To jak ty oglądasz i nie znasz mnie?
No nie znam cię, no nie wiem, co ty tam... Jesteś u Meduzy? Na kanale?
Nie, jestem, u me- ja jestem moderatorem u Meduzy.
Moderatorem?
No.
Ty, to nice.
Dlatego ja w szoku, że ty mnie jeszcze nie, nie, nie kojarzysz z czatu, nie?
Nie ogląda.
Ja oglądam live.
Od kiedy?
Od zawsze.
Widzisz, koleżanka cię wydała, że nie oglądasz.
Oglądam.
<laughs> Od kiedy?
Od zawsze.
Czyli?
Od zawsze. Czyli od urodzenia.
No ale patrz, my jesteśmy normalnie. Tak.
Co? No właśnie to, żeby nas było słychać.
Dobra, Ola, trzeba akcję ewakuację robić.
Ej, to zróbmy jedną akcję.
No.
Zrobimy akcję?
No. No zgódź się.
A wy nawet nie spytacie jaką.
No jaką?
Jesteście... Robimy akcję?
No. Jaką?
No co tak patrzysz, nie spytasz też jaką?
No to jaką, no jaką, no?
Ewakuację, elo.
Się, padnie pan, jak w odmęty.
Cześć.